Siemano, dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem plastików do malowania. Na stole mam wszystkie plastiki, które właśnie są lakierowane, a nie są właśnie z czarnego tworzywa wykonane, tak jak no kokpit, podłoga, co tu jeszcze jest? A, plastik od kiery, ten właśnie od strony siedzenia, na którym jest licznik montowany, no wiadomo, reszta plastików. No i mamy wszystkie takie lakierowane, które są lakierowane na stole. Ten jedynie nie, tego jedynie nie będę ruszał. Według mnie w ładnym stanie jest. Ewentualnie go wypoleruję. Tu mam też na, nawet naklejkę na nim. Więc tego oszczędzę. Tego nie będę lakierował. Ale te pozostałe tak. To, co się udało ściągnąć, ten lakier, który udało się ściągnąć karcherem, to jest ściągnięty. Reszta już właśnie nie schodzi. I do tego, żeby to ściągnąć, to jeszcze mam cały e, pług do zdjęcia. No i do tego się będę wspomagał takim oto preparatem. No bo nie chce mi się tego szlifować, a spsikam tym i ładnie wszystko podchodzi. Co zresztą zobaczycie na filmie. Dobra, ja się biorę za zamieszanie tego oto specyfiku. I no i nagram wam, jak to wygląda, taki timelapse, jak, jak to właśnie schodzi ta powłoka lakiernicza. Dobra, ja się biorę za mieszanie i widzimy się zaraz.
They'll be calling me royalty.
Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head. Oh, this world.
Dobra, poleciałem trochę z robotą. Na timelapsie widzieliście, jak właśnie ten preparat reagował z lakierem. Na pługu średnio to wyszło, ponieważ sam pług jest wykonany z A B S u. Gdzie to jest? Pokażę wam. O, tu, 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 tu. No, tu mamy właśnie wybite, z jakiego materiału jest ten pług. I z A B S-em niestety ten preparat reaguje. No i się porobiły takie wżery niestety. No i będę to musiał, już wyszlifowałem sobie to wstępnie. No ale będę musiał teraz poszpachlować sobie całość. Znaczy całość. No z wierzchu podejrzewam, że wiecie, tutaj takie elementy i tu. Z dołu tam się za bardzo nie będę starał, ale no też to zrobię. A na sam, a na błotniku właśnie ładnie wyszło, bo błotnik jest znowu wykonany z P P. To tutaj właśnie fajnie reagowało, podchodziło, szło potem zmyć myjką. No i ładnie jest ściągnięte. Tu już troszkę poszlifowałem sobie, wygładziłem. Tu zaszpachlowałem, bo było porysowane. No i teraz czekam właśnie na maszynkę. No na szlifierkę tą mm, szybko. Nie os-, mimośrodową. No bo troszkę tego szlifowania tu jest, a mi się wiecie, nie chce z ręki lecieć wszystkiego. Tu takie grubsze rzeczy mam poszlifo-, e, poszpachlowane. Chwilka, o tutaj ten tył. A to wszystko to... Yy, tu jeszcze poprawię maszynką, jak przyjdzie. A resztę to po prostu zapodkładuję i potem wiecie, podkład będę matowił i na podkładzie będę pracował. Jak jeszcze coś tam wyjdzie, wtedy właśnie będzie lepiej widać na jednolitym kolorze, no to wtedy jeszcze się poprawi to. Tutaj jest ten plastik klejony, który był właśnie poklejony, ale zacząłem się bawić i żywica właśnie, patrzcie, jak tutaj właśnie to odeszło. Chwilka, chwilka, wyłączę może flasha, o widać. Tu właśnie było klejone tymi płatami yy, włókna szklanego. No i zacząłem się bawić i kurde oderwałem. Pociągnąłem mocniej, kurde odlaz, odlazło właśnie do tego momentu. Tu już urwałem, tutaj się trzymał właśnie bardzo mocno, więc tego nie ruszałem, ale wziąłem na, na nowo położyłem włókno szklane. To znaczy to się chyba nawet, znaczy no włókno szklane, ale tutaj mam e, tkaninę szklaną, czyli no wiecie, taka tkanina, paski poprzeplatane. I zalałem właśnie żywicą poliestrową.
Coś takiego. No i wiecie, nowe, no to będzie trzymać już, a jeszcze zostało to zapodkładowane yy, podkładem do, do tworzyw sztucznych, zwiększającym przyczepność, coś takiego. Kiedyś właśnie tym już, tego już używałem i trzyma właśnie się to potem w plastikach ładnie. Tak samo to mam tym podkładem pomalowane, żeby ta szpachla się jednak lepiej trzymała. Czachę mam tą. Fajna kosiara. Słuchaj, do kosiarki może ją zostawię. O, pasuje w miarę. No, a czachę tutaj w jednym miejscu właśnie po, poszpachlowałem i tutaj, a to z tego względu, że ten plastik też jest właśnie z A B S u i preparat z nim reagował, ale tutaj właśnie większość ściągnąłem za pomocą karchera, a tutaj tylko takie w tych miejscach, gdzie została farba yy, z lakier. To pościągałem, potem zmatowałem do gładkiego i... A tutaj właśnie śrub, śrubokrętem troszkę poskrobałem, wiecie, na testy, jak ten preparat był położony i się wżery porobiły, dlatego jest poszpachlowany. Hmm. Chyba wszystkie plastiki, które mają być malowane. No. Dobra. Tu niech to sobie dosycha. Dzisiaj poszpachluję pług. Niech sobie doschnie, potem przyjdzie maszynka, potem wyszlifuję szpachlę, pomaluję to tym podkładem, pomaluję to epoksydowym, no bo mam epoksydowe po prostu w garażu na półce. Yy, raczej nie odpadnie. A, no i wcześniej jeszcze właśnie tym podkładem do tworzyw sztucznych, zwiększając tym przyczepność, to pomaluję, a potem epoksyd na to i będę szlifował. I baza. A jaka baza, jaki kolor bazy, to jeszcze nie mam pojęcia. Mam już też lakier bezbarwny tam na półce. Okej, coś, coś takiego. No, dobre opinie właśnie o nim są. Polecają go. Myślę, że się sprawdzi. Dobra, a my się widzimy w następnym etapie. Plastiki mam już gotowe. Znaczy przygotowane do lakierowania. Poszlifowane wszystko. A pozostało je odmuchać i odtuścić. To znaczy no, no umyć całe tym e, zmywa, zmywaczem silikonowym i no i zacząć podkładować.
Mam nadzieję, że tam po podkładowaniu jeszcze nie wyjdzie jakieś, wiecie, yy, coś do szpachlowania i, i tyle. Muszę jeszcze tu miejsce zrobić i, i przygotować sobie coś, na czym będę to malował. Dobra. To widzimy się no, raczej po podkładowaniu, bo tam się za bardzo o tym nie będę wypowiadał, bo ja tam lakiernikiem nie jestem, a robię to po, po, to po prostu dla siebie. Idzie koteł. Dobra, to widzimy się później. Dobra, plastiki mam już pomalowane. Y, no, pomalowane, ale farbą podkładową dopiero. Aktualnie jestem na etapie matowania tego. No, powiem wam, że w miarę to idzie. Przyjemniejsze to dla mnie niż to szpachlowanie całe i wiecie, zdzieranie tego wszystkiego. Tu właśnie widać takie kropeczki, ale to jest wszystko właśnie już na gładko porobione. No po prostu wiecie, jak tamten preparat zareagował yy, z tym, z plastikiem, z tworzywem, to takie coś się po prostu porobiło i miejscem wypchnęło, ale jest na gładko i już bardziej tego nie będę ani tam szpachlował, ani nic. Tutaj ja tak patrzę jeszcze tutaj tą końcówkę tylko sobie poprawię. Jeszcze raz zmatuję. No, bo tutaj mam na gładko, tutaj widzę, że nie dojechałem, ale to wiecie. Jest godzina w pół do drugiej w nocy. Ja sobie tu siedzę po pracy i no, wiadomo o co chodzi. No, tutaj już tak. To już tak zostawiam, tak jak tutaj jest. Co my tutaj mamy? Aha, nie, po prostu się zebrało grubiej. No to wiadomo, jeszcze wszystko będzie myte, otuszczone. Ten się tak błyszczy, bo przed chwilą tego skończyłem matować i właśnie go spłukiwałem. To jest ogólnie ten plastik, który był szybko klejony. O! Tutaj troszkę takie ryska jeszcze jest, ale eee, no na igłę idealnie, kurde, wiadomo, to mi się aż tak nie chce tego robić, ja to robię dla siebie. Dla mnie efekt będzie zadowalający, nawet jeśli będzie gdzieniegdzie właśnie coś takiego jak tutaj. Tak? No, no widzicie, kurde, nawet nie jest wielkości palca, więc Kto będzie wiedział, gdzie spojrzeć, no to będzie to widział, ale jak ktoś nie będzie wiedział, no to wiadomo jak to jest. Mi została jeszcze czasza do zmatowienia, to do skończenia i będę leciał spać. Potem zostanie mi położenie, no właśnie pomatuję. Jak już będę miał pomatowane, będzie wszystko gotowe do położenia yy, no bazy. Baza jeszcze mi ogólnie nie przyszła, no tak. Yy, myślę, że będzie za jutro mamy święto, no to więc piątek powinno być, tak mi się wydaje. To chcę mieć wszystko już właśnie gotowe, jak baza przyjdzie, ale będę malował pewnie dopiero na przyszły tydzień. Dzisiaj mamy ogólnie środę. To ja pewnie będę w poniedziałek jakoś psikał bazą. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że tam mi się nic nie przesuwa i no chciałbym w sumie to już pokończyć robotę z tymi plastikami, bo tam trochę miejsca mi to zajmuje. Regał chciałbym pozwalniać w końcu. No i nie lubię, jak mi się tak po prostu wszystko wala tutaj. Dobra. Na ten, na ten moment to tyle. Będziemy się widzieć, jak baza przyjdzie. Pokażę wam właśnie, jaki kolor tam będzie i no i będziemy się widzieć przy lakierowaniu już bazą. Nie pamiętam, na czym skończyłem. Ostatni fragment. Yy, no więc w skrócie. Plastiki mam pomatowione i biorę się za mieszanie bazy. Mam już tutaj właśnie przyszedł. O. Nie, dzisiaj? Nie, znaczy już ten, już jakieś parę dni temu przyszła baza. Dzisiaj mamy poniedziałek, w końcu się za to zabiorę, za lakierowanie. Tak się to sama baza prezentuje. No wiadomo, jeszcze rozcieńczalnik muszę wlać. Ale to... to zacznę mieszać, jak będę miał już, wiecie, wszystko gotowe. Bo już raz to odtłuściłem. Muszę jeszcze troszkę sobie tutaj ogarnąć. Rower jeszcze wystawić. Parę rzeczy pozakrywać. Umieszczam potem właśnie bazę. Z, rozcieńczalnikiem wlewam do pistoletu. No i będę, będę malował. No to w skrócie tyle. Pokażę wam właśnie, jak tam po pomalowaniu samą bazą, jak to wygląda. Dobra, biorę się do roboty. Ja pierwszą warstwę mam już położoną. Czekajcie, maskę zdejmę. Uff. No, pierwsza warstwa położona. U, tu widzę, że coś w oczku się zrobiło. W nagraniu widać chyba.
No, jako tako to wygląda. Myślę, że dwie warstwy chyba stykną. Ale to się zobaczy. Dobra. Tyle wam chciałem pokazać, bo no ciężko się tu oddycha. Mgła jest taka, że, że nie wiem. I sam zaraz stąd wychodzę. Plastiki mam już polakierowane bazą i bezbarwnym. Tak się oto to prezentuje. Znaczy może flesza. Ogólnie na nagraniu ten lakier wygląda na jaśniejszy niż jest w rzeczywistości. Ale w miarę fajnie to wyszło. Wiadomo, komora lakiernicza to to nie jest. Jest trochę wtrąceń, ale nie jest jakoś najgorzej. Podoba mi się ogólnie, jak ten bezbarwny się rozlał. Tak się oto pług prezentuje. No on był w najgorszym stanie. Tu zresztą pewnie będzie widać o takie coś, ale to wiecie, będzie od dołu. Jeszcze to się spoleruje pewnie, więc to się wygładzi wszystko. Czacha, no w sumie najważniejszy element tak naprawdę. Będzie to najbardziej widoczne. Jakieś tam wtrącenia są, ale to tam jakieś pojedyncze. Mam nadzieję, że pójdzie spolerować. Jak nie, to trudno. Ja to lakiernikiem nie jestem, ale podoba mi się efekt ogólnie. Fajnie to w miarę wyszło. Tu ogólnie w tym miejscu zauważyłem, lekki zaciek się zrobił. A kurde, przed chwilą był tu zaciek, a wiecie co? Rozlał się troszkę. Więc no spoko, ale no delikatnie go jeszcze widać. Czekajcie. Gdzieś tu, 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 gdzieś tutaj. No ale trudno. Znaczy, to to nic nie szkodzi, no wiadomo, to się spoleruje. Papier dwa tysiące, jeśli to się bardziej nie rozleje, bo ogólnie lakier jest jeszcze... Yy, no jeszcze palec, jak dotknę tutaj, tutaj będzie to schowane, ta część, no więc pokażę wam. No, odcisk palca jeszcze tam zostaje, klei się, ale palec zostaje suchy, po prostu odcisk zostaje. Więc za bardzo starać się jeszcze tego nie dotykać, za dużo się nie kręcić obok, no żeby tych sypków jak najmniej do tego lakieru się dostało. I, i co później? Jak lakier doschnie, tak myślę, no nie wiem, na pewno z dwadzieścia cztery godziny musi poleżeć, żeby to jednak dobrze stwardniało. W sumie nie, a zerknę. Tu wentylator chodzi, jeśli byście słyszeli jakieś szumy w tle. Eee, chwilka, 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 o. Takim czymś malowałem w razie czego.
Już patrzę, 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 ile, ile to powinno schnąć. Gdzieś to było. A nie, nie ma. Nie ma. Ile czasu zajmie utwardzenie? A nie, sorry, sorry, jest. W dwudziestu stopniach szesnaście godzin. No to tak dwadzieścia cztery godzinki sobie poleży. A potem będzie w końcu można to posprzątać, te plastiki. I powoli skręcać skutera. Fajnie by było w końcu to ogarnąć, no bo tam porozwalane części plastiki, teraz to na środku. Tu jeszcze jakieś tam wiadomo leżą. No jednak chciałbym go już mieć w jednym kawałku. Ale tym się zajmiemy w następnej części z serii prac przy tym oto skuterku. A dziś w tym materiale to już tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli nie, łapka w dół. Jeśli Wam się podobało, no to w górę. Jeśli jakieś komentarze macie, to śmiało zadawajcie w ko- yy, jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie śmiało w komentarzach. I to tyle. Zachęcam do subskrypcji. Siemano!